Prze przepraszam panowie, wyłączamy muzykę na dziesięć minut.
Nie, nie można, bo ja nie pozwalam bynajmniej.
Dlaczego? Piwko nie można. Z takim gitem to ja mogę robić.
Piwko z piwkiem nie można.
<laughs>
O, no, pewnie!
Siemanko drodzy widzowie, kolejny dzień postępu prac na budowie. Dzisiaj przeprowadzamy rozbióreczkę. Tutaj w tym miejscu, w którym jesteśmy, mamy już opuszczony strop. Zobaczcie sobie. Już jest opuszczony. Podstemplowany wtórnie. Czyli mamy wtórne stemplowanie zrobione. Zobaczcie. Jest podstemplowany. Tutaj jest opuszczony. I będziemy zaraz wyjmować po kolei dźwigary, czyli belki, doki. Jak to mówił, jak zwał, tak zwał. Będziemy to wyciągać, odgważdżać. No i co? I lecimy z tematem. Tu wam pokażę. Tak, już młody zaczął ogólnie sobie wyciągać. Zobaczcie. Oczywiście yy, odpierdziela fuszerkę jak zwykle.
No jak?
Yy, pokażę wam. Tu już mamy rozebrane jedno pomieszczonko. Tak to wygląda po rozebraniu. Została jakaś tam kosmetyka do zrobienia. Stropik ogólnie tak się prezentuje. No i co, lecimy z tematem. Mamy dzisiaj jeszcze dostawę cegły. Zobaczcie, tutaj operator podaje. Yy, będziemy murować działóweczki. W międzyczasie chłopaki robią porządki. Skrobanko schodów. W tym tygodniu kończymy już tę inwestycję i będziemy się przewozić pewnie jeszcze przed majówką na drugą budowę. Zaraz zakładam kamerkę i lecimy z tematem.
Dajesz tutaj? Chodź tata, pomóż mi.
Synek! Nie odpierdzielaj fuszerki. Dobra, włóż zawleczkę na chwilę. Cyk. I teraz ten do dołu. Wyjmij całkiem. Musisz włożyć jeszcze.
Teraz tego do końca na dół.
Coś się zblokowało. O, panie.
Doki się zblokowały. No.
Ten już jest na samym dole. Dobra, jest i ten też na dół. No i co?
A ten to już taki duży, dobra.
Dobra, co synuś, wyciągamy stemple?
No i jak? Stemple? Stemple?
Jeszcze raz?
Stemple?
Nie, no doki wyciągamy.
Myślałem, że stemple.
Yy, wiesz co, o, yy, no na razie tutaj. Teraz będziemy spuszczać, nie? Słucham? Nie, on zabiera resztę.
Dwa, albo dwie.
Trzy.
A trzy. To gdzie on te trzy postawił?
Jedno na górę, jedno na tamten balkon, jedno na ten. Dobra, to jest, to jest.
Dobra, i jo. Coś tu trzyma.
Dobra, ja spuszczę, spuszczam to od razu na dół. Byś tam podpisał wuzetkę, dobra? O.
Że ja nie stałem po wzrost, a po urodę, kuźwa.
Że co? Jeszcze raz?
Wiesz, że ja stałem po urodę, a nie wzrost.
No tak, piękność nocy postrach dnia. <laughs> Ja pierwsze co to stałem w kolejce po rozum.
Dla mnie zabrakło miejsca.
A ty, rozumiem, nie grzeszysz, za to nadrabiasz ciałem, tak?
Tak.
<laughs> Jak to było w jednej piosence. Może ktoś z widzów poda tytuł tej piosenki. Rozumiem, nie grzeszyłaś, za to nadrabiałaś ciałem.
Coś mi świta, ale nie wiem gdzie.
Nie, nie wiesz, co, za ty, co to za tytuł i jaki wykonawca? To może nie twoje czasy. Ja jestem stary jak węgiel, to pamiętam.
Że Marka jakiś zapytał.
Mar...
Co się zapytał Marka, o co?
nie. Marek jest za stary, żeby to pamiętać.
To prawda, za stary trochę jest. Pobieraj tego.
I ognia. Słuchajcie, ogólnie przeszła nam dzisiaj koło nosa super imprezka. Bo w dniu, kiedy dzisiaj to rozbieramy, wychodzi Go, Gośka Magical wychodzi z więzienia. E, te więzienie jest... Nie, no nie wierzę.
Co?
No nagrałem go jak kurde odcedza kartofle.
Co ty gadasz?
Marek to ma takie parcie na szkło, że to masakra.
Zaraz będziemy oglądać twojego ptaka.
Jakby co, to nie wycinaj tego.
Czego? No nie.
<laughs>
Gdzie? Możesz iść później tam go trochę poddenerwować.
Mateusz na poprawce.
Oho.
Jedzie ostro, wariaci. Się nie chciało zaszalować do końca, teraz trzeba przykuć. Aż się wióry sypią.
Ty nie kupuj nowego młota, bo zobacz, jak on żwawo puka.
Puka jakby pukał Hankę w kartonach. <laughs>
Prze przepraszam panowie, wyłączamy muzykę na dziesięć minut.
Nie, nie można, bo ja nie pozwalam bynajmniej.
Dlaczego? Piwko nie można. Z takim gitem to ja mogę robić.
Piwko z piwkiem nie można.
<laughs>
O, pewnie! Takim piwkiem mogę robić.
Pewnie wiele osób powie, w jakim stanie są te sklejki. Te sklejki widziały niewiele jak jeden człowiek.
Jakim by nie były, to dalej robię robotę.
Robią robotę. Nie będziemy wam pokazywać procesu rozgważdżenia sklejek, ale to jest dobry moment, żebyście zostawili suba i dzwoneczek.
Yy, rozbiórka jest to nasze ulubione zajęcie. Z tego powodu, że yy, rozbieranie stropu nie wymaga w ogóle żadnego myślenia. I w tym czasie z młodym robimy sobie burzę mózgów. Yy, najciekawsze mm, filmy typu shorts, TikToki i tak dalej powstają właśnie przy rozbiórce. My już rozebraliśmy stropik, zobaczcie, jak to wygląda. Czyściutko, elegancko, młody już zamiata. Zamiatanko.
I zamiatać trzeba umieć.
Dobra, drodzy widzowie, koniec na dzisiaj. Zapraszamy do subskrypcji, zostawcie dzwoneczek.
Koniecznie.
Wbijajcie na sklep blochekipa, wspomóżcie kanał. Pozdro dla wariatów, listwa dla hejterów.